Ziemia i Wenus, siostrzane planety. Dwa światy, które na pierwszy rzut oka wydają się wprost bliźniaczo podobne. W rzeczywistości warunki na Wenus okazują się jednak skrajnie nieprzyjazne. W tym programie pokażemy, na czym polegają różnice między Wenus a Ziemią i dlaczego tak podobne planety spotkał tak odmienny los. Zapraszamy na Astronarium.
Wenus przez długi czas skrywała swoje prawdziwe oblicze pod grubą warstwą chmur spowijających całą planetę. Dopiero za sprawą sond kosmicznych zdaliśmy sobie w pełni sprawę z tego, jak bardzo, pomimo wszystkich podobieństw, różni się ona od Ziemi. Kluczową rolę w badaniach Wenus odegrały radzieckie sondy programu Wenera. Wystrzelona w 1961 roku Wenera 1 była w ogóle pierwszą misją ludzkości do innej planety. Wenera 3 jako pierwsza weszła w atmosferę Wenus i zdołała nawet dotrzeć do powierzchni. Rozbiła się jednak, nie przesyłając żadnych danych. Ale kolejne misje stopniowo odsłaniały obraz wyjątkowo nieprzyjaznych warunków panujących na planecie. Ciśnienie na Wenus okazało się tak duże, że dosłownie zgniatało urządzenia w drodze na powierzchnię. Taki los spotkał sondy Wenera 4, 5 i 6. Udało im się jednak zbadać skład atmosfery, złożonej niemal wyłącznie z dwutlenku węgla. Wenera 7 jako pierwsza zdołała bezpiecznie wylądować na powierzchni i zmierzyła temperaturę. Wynik blisko 500 stopni Celsjusza. Dalsze misje dostarczyły zdjęć z powierzchni, a z czasem nawet radarowych map Wenus. I choć krajobraz okazał się zbliżony do ziemskiego, było jasne, że to wyłącznie pozory. Pozostało pytanie, jak to możliwe, że na dwóch tak podobnych planetach panują tak różne warunki? Przekonajmy się zatem, co dziś wiemy na temat Wenus i czemu zawdzięcza ona tak odmienne oblicze od swojej siostry Ziemi.
Nie bez powodu Wenus była uważana za siostrzaną planetę Ziemi. Nawet patrząc na nieliczne zdjęcia z lądowników programu Wenera, można ulec złudzeniu, że oglądamy skalistą pustynię, jaką znamy także z naszego świata. Wenus jest zaledwie kilka procent mniejsza i niespełna 1/5 mniej masywna niż Ziemia. Obie planety są zbudowane ze skał o podobnym składzie. Jak mówi dr Sylwester Kołomański, wszystko to świadczy o tym, że Wenus i Ziemia powstały w podobny sposób. I dopiero z czasem ich losy potoczyły się innymi drogami.
Ta para Wenus-Ziemia pokazuje nam bardzo ciekawą sytuację, w której dwie planety, które powstały prawie w tym samym miejscu, w tej samej odległości od Słońca, praktycznie z tego samego materiału, czy z tego samego materiału, który tworzył dysk protoplanetarny, przebiegły taką swoją ścieżkę ewolucyjną, że skończyły na moment obecny jako dwa bardzo odmienne światy, kiedy popatrzymy na nie bliżej. Więc jest pytanie, co się stało takiego po drodze, że Wenus stała się tak odmienna od Ziemi. Tu być może jedną z cech kluczowych jest mniejsza odległość od Słońca. Ona jest niewiele mniejsza, ale ta drobna zmiana mogła dużo zmienić w tym, co się działo na Wenus w poprzednich miliardach lat. Nieco bliżej od Słońca oznacza, że Wenus otrzymuje wyraźnie więcej energii słonecznej, co przekłada się nam na większe temperatury. Ta temperatura, którą otrzymamy na planecie, zależy bardzo silnie od odległości od Słońca i im bliżej oczywiście ta temperatura będzie większa. Jeżeli Wenus, co sugerują niektóre najnowsze badania, była na początku bardziej podobna do Ziemi w sensie warunków, które panowały na powierzchni, sugeruje się, że Wenus mogła również posiadać ocean powierzchniowy, czyli była bardzo podobna do Ziemi. W którymś momencie ta nieco większa temperatura mogła doprowadzić do takiego zjawiska, które spowodowało to, że Wenus osiągnęła stan dla nas warunków piekielnych. Ten ciąg prawdopodobnie mógł wyglądać w ten sposób, że na nieco cieplejszej planecie, bliżej Słońca, oceany oczywiście, jeśli były, były też cieplejsze, więc bardziej parowały. Więcej pary wodnej w atmosferze oznacza większy efekt cieplarniany. Para wodna jest jednym z głównych gazów cieplarnianych, czyli takich, których obecność w atmosferze powoduje podniesienie temperatury powierzchniowej. Wraz ze wzrastającym efektem cieplarnianym wzrasta temperatura powierzchni, czyli oceany robią się jeszcze cieplejsze, zatem bardziej parują, dodając jeszcze więcej pary wodnej. W pewnym momencie atmosfera wenusjańska Jak się sugeruje, stała się na tyle wypełniona tą parą wodną, że para wodna dotarła do wyższych warstw atmosfery wenusjańskiej, tam gdzie światło ultrafioletowe słoneczne jest bardzo silne. Ultrafiolet słoneczny powoduje rozpadanie się cząsteczek wody na składniki podstawowe, czyli na tlen i wodór. Wodór jest bardzo lekkim gazem i wprawdzie Wenus jest dość masywna, żeby utrzymać większość gazów atmosferycznych, natomiast nie w przypadku lekkich gazów takich jak wodór. Więc wodór ucieka, zostaje nam tlen, który bardzo łatwo wiąże się z innymi pierwiastkami. Po jakimś czasie ten proces doprowadza nas do takiej sytuacji, że cała woda z oceanu wyparowuje, a następnie ulega zniszczeniu w atmosferze. Wodór znika, tlen zostaje związany i dostajemy planetę bardzo suchą. Taką sytuację rzeczywiście obserwujemy. Wenus, jeżeli weźmiemy pod uwagę jej atmosferę i powierzchnię, zawiera około 100 tysięcy razy mniej wody niż Ziemia, w sensie atmosfery i powierzchni Ziemi. Więc różnica jest drastyczna.
Patrząc na jałowe wenusjańskie pustkowia, aż trudno uwierzyć, że kiedyś mogły je pokrywać oceany. Zawarta w nich woda bezpowrotnie wyparowała, ale nie był to wcale koniec klimatycznej katastrofy na Wenus.
W momencie, kiedy w atmosferze czy na powierzchni planety zaczyna brakować wody, staje się ona bardzo sucha, pojawia się dodatkowy problem. Otóż woda, wchodząc w reakcję z dwutlenkiem węgla zawartym w atmosferze, jest w stanie go usuwać z tej atmosfery i wiązać w skały powierzchniowe. Czyli mamy taki mechanizm, który reguluje zawartość dwutlenku węgla w atmosferze, dwutlenku węgla, który jest tworzony przez procesy wulkaniczne. Jeżeli na Wenus te wulkany były, to one wiadomo dostarczały tego dwutlenku węgla. W momencie, kiedy się skończyła woda, skończyła się możliwość odprowadzania tego dwutlenku węgla do skał powierzchniowych i więzienia go tam. Więc to, co nastąpiło w dalszym kroku, to jest akumulacja dwutlenku węgla w atmosferze do takiego stopnia, jaki obserwujemy, czyli stał się on głównym składnikiem atmosfery wenusjańskiej. A jak dobrze wiemy, dwutlenek węgla to kolejny gaz wykazujący właściwości cieplarniane, czyli zatrzymujący ciepło przy powierzchni planety, podnoszący temperaturę. Ponieważ atmosfera Wenus jest gęsta, zawiera dużo dwutlenku węgla, więc ten efekt cieplarniany jest tam bardzo, bardzo silny, wyraźnie silniejszy niż to, co obserwujemy na Ziemi.
Globalne ocieplenie na niewyobrażalną skalę sprawiło, że planeta, podobna do naszej własnej, zmieniła się w klimatyczne piekło. Nie jest to jednak jedyna różnica, która mogła przesądzić o odmiennym obliczu Wenus i Ziemi.
Wiatr słoneczny, potężny strumień naładowanych cząstek wyrzucanych nieustannie przez naszą dzienną gwiazdę. Unosząc się w przestrzeni kosmicznej, bombardują wszystko na swojej drodze. Ziemię chroni jednak niewidoczna tarcza. To pole magnetyczne, dzięki któremu większość naładowanych cząstek opływa naszą planetę. Tylko nieliczne dostają się do atmosfery w okolicach biegunów, wywołując zjawiska zórz polarnych. Na Wenus jest jednak inaczej. Siostrzanej planety Ziemi nie chroni pole magnetyczne, a cząstki wiatru słonecznego uderzają bezpośrednio w jej atmosferę. Dlaczego Wenus nie posiada magnetycznej tarczy podobnej do Ziemi i jakie są tego konsekwencje? Profesor Marek Lewandowski z Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk zajmuje się badaniem ziemskiego magnetyzmu. Jak mówi, aby zrozumieć, co mogło się stać na Wenus, trzeba sobie zdać sprawę, skąd bierze się pole magnetyczne na Ziemi.
To główne pole geomagnetyczne jest generowane przez ciekłe jądro Ziemi w procesie, który jest podobny do działania geodynama. Taki ruch elektronów w ciekłym jądrze może być analogiem ruchu prądu elektrycznego, a jeżeli te przewodniki dodatkowo się ruszają wskutek obrotu Ziemi, one są deformowane, wówczas generują się pola magnetyczne. Istotą tej pracy geodynama jest to, że Ziemia obraca się wokół własnej osi. I ten ruch jest znaczący ze względu na przepływ konwekcji w jądrze Ziemi. Natomiast Wenus ma to do siebie, że się nie obraca praktycznie. To znaczy ona obraca się przeciwnie do ruchu obrotu Ziemi, ale z bardzo małą prędkością kątową. I teraz powstaje pytanie takie, czy to wystarcza do tego, żeby pole magnetyczne Wenus ujawniło się na jej powierzchni? Czyli jądro może być płynne, o czym jeszcze nie wiemy, ale większość hipotez mówi, że to jądro jest skrystalizowane, że jest jądrem stałym. Jeżeli jest jądrem stałym, to w oczywisty sposób nie ma geodynama wenusjańskiego. Natomiast Wenus ma takie pole magnetyczne analogiczne do tego, które powstaje w jonosferze ziemskiej. Otóż wiatr słoneczny indukuje prądy elektryczne, które generują pola magnetyczne i takie pole magnetyczne jonosferyczne również otacza Wenus, podobnie jak otacza również Ziemię.
Śladowe pole magnetyczne Wenus nie było w stanie zapobiec wydmuchaniu wodoru z jej atmosfery. Brak silnej tarczy magnetycznej oznacza także poważne zagrożenie dla ewentualnego rozwoju życia, nawet gdyby miało się ono pojawić wysoko w wenusjańskich chmurach.
W ogólności to człowiek nie odczuwa obecności pola magnetycznego Ziemi. My, obracając się nawet wokół własnej osi, zmieniamy natężenie, czy zmieniamy swoje położenie względem wektora pola geomagnetycznego lokalnie o więcej niż 100%, ale my tego nie czujemy. Czyli na pierwszy rzut oka ono nie ma znaczenia, ale na drugi rzut ma ogromne znaczenie. Dlatego, że pole magnetyczne odchyla wysokoenergetyczne, zjonizowane cząstki wiatru słonecznego. Gdyby te cząstki docierały na powierzchnię Ziemi, to ich energia jest taka, że one potrafią wybijać atomy, które wchodzą w skład minerałów i skał na powierzchni Ziemi, tworząc tak zwaną egzosferę. I wokół księżyców pozbawionych pola magnetycznego taka egzosfera istnieje. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli takie cząstki wybijają atomy ze skał, to w jakim stopniu mogą one oddziaływać z nami.
Pozbawiona ochrony planeta poddawana jest działaniu cząstek, które mogły nie dopuścić do rozwoju życia na Wenus nawet wtedy, gdy była ona pokryta oceanami. Brak ochronnego pola magnetycznego czyni Wenus jeszcze mniej przyjazną dla życia. Pytanie, czy zawsze tak było? Jak się okazuje, na Ziemi pole magnetyczne także nie jest niezmienne. Co więcej, okresami może nawet całkowicie zanikać.
Natężenie pola magnetycznego Ziemi zmienia się. Ono się nie zmienia w czasie, który jest czasem naszych generacji, aczkolwiek najnowsze badania wskazują, że ono może się radykalnie zmienić, odwrócić nawet w okresie 100 lat. Nie wiemy do końca, dlaczego tak jest. Mamy paradoksalnie za mało danych. Wiemy, że na przykład pole przez miliony lat może być stałe, w ogóle się nie odwraca. A wiemy, że w ciągu miliona lat może odwrócić się kilkanaście razy. I dlaczego tak się dzieje? To jest jedna wielka zagadka. I dlaczego mówię o tych zmianach? Dlatego, że w okresie przejścia z jednej polarności na drugą pole magnetyczne praktycznie znika, owo główne pole magnetyczne, ale zostaje pole jonosferyczne, zostaje atmosfera, więc nadal Ziemia nie jest pozbawiona zupełnie osłony, ale jest bardziej wystawiona na działanie wiatru słonecznego. I na szczęście proces zaniku pola magnetycznego Ziemi trwa krótko. 10 tysięcy lat, 1000 lat średnio.
A czy w takim razie Ziemia może kiedyś całkiem stracić pole magnetyczne, tak jak to się stało w przypadku Wenus?
Ziemia na pewno straci pole magnetyczne wtedy, kiedy całe jądro zakrzepnie. Zgodnie z naszą wiedzą temperatura jądra w tej chwili jest około 150 stopni wyższa aniżeli temperatura stanu stałego dla tego stopu, które mamy w jądrze płynnym.
150 stopni, no to jest trochę więcej niż zagotować wodę. Jeżeli temperatura spadnie o to 150 stopni, to jądro niechybnie zakrzepnie i Ziemia straci to. I to samo mogło być w przypadku Wenus, chociaż historia tej planety jest daleka od takiego rozpoznania, poznania jak historia Ziemi. Przejście jądra w stan stały to jest fundamentalny warunek do tego, żeby Ziemia, podobnie jak Mars, Mars również miał pole magnetyczne podobne do ziemskiego, ale szybko to pole zgasło chyba po miliardzie lat czy pół miliarda lat od narodzin Marsa. Ta przyszłość rysuje się przed Ziemią, ale od razu powiem, za pewnie miliard albo 2 miliardy lat jeszcze.
Czy Wenus także była kiedyś otoczona tarczą pola magnetycznego? A jeśli tak, to dlaczego przestała ona działać wcześniej niż na Ziemi? Odpowiedź może mieć związek z kolejnym czynnikiem, który odróżnia te dwie planety. Księżyc, jego widok na niebie wydaje się nam czymś oczywistym. Ale tak naprawdę naturalny satelita Ziemi to prawdziwy ewenement. Żadna inna planeta w Układzie Słonecznym nie posiada towarzysza tak dużego w stosunku do niej samej. Tymczasem Wenus pozbawiona jest jakiegokolwiek księżyca. Jak się okazuje, ta różnica może mieć fundamentalne znaczenie. W Polsce badania wpływu Księżyca na Ziemię są prowadzone w niezwykłym miejscu. Tunele wydrążone w skałach pod Zamkiem Książ kryją aparaturę naukowców z Centrum Badań Kosmicznych oraz Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Jak mówią, podziemna aparatura pokazuje, że przyciąganie Księżyca wpływa nawet na lite skały skorupy ziemskiej. Mogło to odegrać istotną rolę w historii naszej planety.
Ta wyjątkowość polega przede wszystkim na proporcji. 1/80, prawda, masy Ziemi to jest masa Księżyca. I to oczywiście ma bardzo duży wpływ na stopień oddziaływania Księżyca na Ziemię. Widzimy przede wszystkim efekty pływowe. Efekty pływowe, które powodują, że na obrzeżach mórz, zbiorników wodnych pojawiają się przypływy i odpływy. Przypływy i odpływy powodują, że fragmenty plaży, fragmenty skał są nawadniane i suszone. I w ten sposób według najnowszych teorii powstało coś, co się nazywa bulion.
w oceanie, czyli taka pierwsza zupa organiczna, z której zaczęły powstawać żywe organizmy. Jednocześnie te obszary nawadniane i suszone, ważne jest suszenie, bo w suszeniu następuje kondensacja i jeszcze to wszystko jest poddane działaniu promieniowania słonecznego. Dlatego też różnego typu procesy biologiczne mogą w tym obszarze zachodzić. W Książu mierzymy dwie składowe. Składową normalną, czyli przy pomocy grawimetrii mierzymy zmianę natężenia siły ciężkości, pływową zmianę natężenia siły ciężkości, a przy pomocy klinometrów mierzymy zmiany linii pionu, czyli nachylenia, które wytwarza pływ. One działają nie tylko na obiekt ciekły, ale na obiekt stały też działają i powodują deformację globu ziemskiego, ciała stałego, rozciąganie, ściskanie, włącznie z deformacjami jądra ziemskiego.
Niektórzy badacze twierdzą, że to właśnie wpływ Księżyca na jądro Ziemi może być głównym czynnikiem, który podtrzymuje procesy odpowiedzialne za generowanie pola magnetycznego. Brak masywnego satelity mógł przesądzić o ustaniu takich zjawisk w jądrze Wenus. Co ciekawe, najprawdopodobniej formowanie się obydwu planet przebiegało bardzo podobnie. Z jakichś powodów tylko Ziemia doczekała się jednak towarzysza.
Układ Ziemia-Księżyc jest swego rodzaju ewenementem w Układzie Słonecznym. Jak się przyjrzeć na planety w Układzie Słonecznym, to żadna z nich nie posiada tak dużego księżyca względem siebie. Nawet duże księżyce jowiszowe, wprawdzie większe od naszego, ale są miniaturowe w porównaniu z samym Jowiszem. Więc układ Ziemi i Księżyca jest w pewnym sensie wyjątkowy i od dłuższego czasu się zastanawiamy, w jaki sposób taki układ mógł powstać. Taką hipotezą, która w tej chwili jest najpoważniej rozważana, to jest hipoteza zderzeniowa, w której prawie uformowana Ziemia zderzyła się z ciałem o rozmiarze Marsa. W wyniku tego zderzenia powstał Księżyc, a Ziemia się nieco zwiększyła w swojej masie i rozmiarze. Wenus Księżyca nie posiada żadnego, nawet małego, więc pytanie jest dlaczego? Prawdopodobnie Wenus też przeszła jakieś duże zderzenia, ale być może nie zaszły one w taki sam sposób albo w odpowiedni sposób do uformowania się jakiegoś księżyca.
Wzajemne oddziaływania Ziemi i Księżyca trwają już ponad 4,5 miliarda lat. W przeszłości na pewno były większe. Niedawno poinformowano, że Księżyc prawdopodobnie także posiadał kiedyś własne pole magnetyczne. Mogło być ono nawet silniejsze od ziemskiego i zanikło przed mniej więcej miliardem lat. Przez większość wspólnej historii stanowiło zatem dodatkową tarczę chroniącą nas przed wiatrem słonecznym.
Czy właśnie to przesądziło o tak odmiennym obliczu Wenus i Ziemi? Wiele nadal pozostaje w sferze domysłów i przypuszczeń. Wenus czeka na kolejne misje sond kosmicznych, które ponownie zmierzą się z jej niełatwymi warunkami. Być może dzięki nim poznamy sekret, za którym kryją się różnice między naszymi, wydawałoby się, bliźniaczymi planetami.
Czy warunki na Wenus mogły być kiedyś podobne do tych na Ziemi? A może to naszą planetę czeka los podobny do jej sąsiadki z Układu Słonecznego? Odpowiedzi na te pytania mogą udzielić tylko dalsze badania. To właśnie Wenus uświadamia nam jednak, jak wyjątkowa jest nasza własna planeta i że gdyby nie wiele różnych szczęśliwych zbiegów okoliczności, mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. To był program Astronarium. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.